Dzisiaj będzie gdzie starsza siostra i młodsza siostra i możecie się już domyślić, kto będzie młodszą siostrą, a kto starszą.
No pomyślcie sobie. To jest młodsza siostrunia, ona tu ma jeszcze jakieś zabawki.
Ptaszka. Ptaszka na przykład Barcika.
Ja mam tylko poduszkę.
Nieprawda, masz Barcika.
Ha, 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 rozwaliłam wszystko. <laughs> Pa! Starsza siostra wstawa. Hmm, znowu trzeba wstawać do tej szkoły. No dobra, idę się ubrać. No dobra, pogram jeszcze chwilę na komputerze. Sofia, wstawaj! Nie chcę.
Nie chce mi się.
Sofia, wstawaj!
No już.
Sofia, co ty zrobiłaś? Cały pokój zdemolowała! Oj, zapomniałam, po- o, zapomniałyśmy powiedzieć, młodsza siostra, wstawaj. Nie no, Sofia, miałaś nie nabałaganić tak, no ale dobra, wstawaj, ubierz się.
Tylko, po, tylko się położę na moim słodkim królisiu. Zobaczcie. O! Ale tylko coś musicie zobaczyć. On ma oczka, on ma oczka, zobaczcie.
Wszyscy widzowie to wiedzą, córeczko.
No zobaczcie, oczko.
Mhm. No dobrze, załóż tą spódniczkę, którą chciałaś.
I mam nawet nosek.
Ja pójdę robić ci śniadanie.
Próbuję go uwolnić. O, tutaj widać trochę.
Yy, siostra, co ty ubrałaś?
No sukieneczka moja ulubiona.
No dobra, chodź siostra do szkoły.
Tylko się pożegnam. Papa, papa. Pam.
Pa, córeczki.
Mama zaprowadź. Ale musisz mnie zaprowadzić chociaż do pierwszej klasy.
Nie, nie musisz. Ech, chodź, córeczko. Starsza siostra w szkole. No dobrze, dzień dobry na polskim. Dzień dobry.
Dobry.
Dobrze, dzieci, dzisiaj będziemy się uczyć, jak napisać co? E-mail. No dobrze, napiszmy sobie ten. No dobrze, kto mi przyniesie nowy pisek, bo ten jakoś słabo pisze.
Mogę ja.
No dobrze, przypiszcie tą notatkę. Młodsza siostra w szkole. No dobrze, dzień dobry, dzieci. Dzień dobry.
Przepraszam.
Mhm. No dobrze, dzieci, dzisiaj nauczymy się literki.
O, pani nam mówiła.
Tak, dzisiaj nauczymy się O i E. Pokażę wam, jak prosto napisać te literki. O i E to A tylko z takim zawijaskiem i E z zawijaskiem. Przepiszcie sobie do zeszytu O i E. Możecie także przepisać uśmieszek. Starsza siostra powrót ze szkoły. No dobra, no to wracam do domu. Jak było w szkole, córeczko?
Mega fajnie.
No dobrze.
Uczyliśmy się O i E.
Dobrze, to chodź, kupię ci loda i siostrze.
Dobrze.
Starsza siostra zabawa z koleżankami. Fajna gierka, co nie dziewczyny? No ej, może nagramy te papasy.
No dobra, możemy nagrać w sumie, co nam szkodzi. Dobra dziewczyny, możemy je nagrać, tylko pójdę po kamerę. Młodsza siostra zabawa. Dziewczyny, może pobawimy się Lego.
A, i będziemy obronki królika.
Albo nagramy lalki, tak, to będzie super, nagrajmy lalki.
I jeszcze mam dużego króliczka.
No okej, dziewczyny, to idziemy. O nie, dziewczyny, już musimy iść. Pa! I posprzątaj domek. Pa do następnego odcinku, może będzie z LOL, nie wiemy.
Pa, tego odcinku. A może kalendarz LOL?
No, zobaczycie w następnym odcinku.
Bo zamówiłyśmy. Bo zamówiłyśmy już.
No. Pa. I jeszcze ja, mama, coś powiem. Sprzątajcie w domu. Mamy będą wesołe. A ja się z wami żegnam. Żegnała się mamuśka, dziabuśka, sto dwadzieścia trzy. Pa.
Laluszka.
Może my będziemy otwierać kalendarz adwentowy.